Witam w kolejnym odcinku Kung Fu dla ludu. Dzisiaj odcinek teoretyczny, bez machania rękami, chociaż długie gadanie też może zmęczyć, więc postaram się nie przedłużać. Chodzi mi o pokazanie sensu ćwiczenia sztuk walki i w ogóle taki krótki przegląd zrobię, jakie są rodzaje sztuk czy sportów walki, bo w polskim akurat języku i w polskiej kulturze, można powiedzieć, to się rozróżnia. Sporty walki to są rywalizacyjne dyscypliny, które polegają na tym, że oczywiście trenuje się ciężko, ale takim finalnym efektem są jakieś zawody, rywalizacja między osobami z danego klubu, czy też między klubami, są medale, jest punktacja, ale też są zasady, czyli muszą być, oprócz tego, że dany styl przewiduje jakieś techniki i wygląda tak, jak wygląda, to muszą być też takie zasady, żeby ci zawodnicy walczyli ze sobą, czyli punktowane jakieś wykonywali ruchy, a nie się tam uszkodzili w tym dojo, czy na tym ringu, czy na tej macie. Jakkolwiek to by zwał. Natomiast sztuki walki raczej nastawiają się na samoobronę, na szybkie przekonanie przeciwnika, czy tam atakującego, że nie jesteśmy łatwym celem i jeśli raczej nie chcemy kogoś też uszkodzić w dzisiejszych czasach, nikt nas też nie atakuje po to, żeby zakończyć naszą karierę na stałe. Raczej chodzi o to, żeby pokazać mu przewagę, żeby odstąpił od swoich czynności, być może jest pod wpływem jakiejś substancji czy alkoholu. Pod wpływem różnych substancji może być trudniej nawet z takim przeciwnikiem. Natomiast <laughs> ja jestem zdania, że zgodnie z zasadą 36 sztuki wojny Sun Tzu, trzeba po prostu dokonać odwrotu taktycznego, <laughs> jeśli się da. Natomiast każdy mistrz wam to powie. Lepiej jest unikać walki niż walkę przeprowadzać. Najlepiej być tak silnym psychicznie, żeby przeciwnika wręcz przekonać, żeby odstąpił od walki, atakowania nas, bo jakiś kozak, który chce wykazać się po prostu na mieście swoimi umiejętnościami, to jest zupełnie inny typ atakującego niż człowiek, który na przykład jest głodny i chce nas napaść, okraść, bo nie ma innego wyjścia. Nie usprawiedliwiam, ale różne są zdarzenia. No a jeszcze inne sytuacje, jak jest walka jakaś typu wojennego, na śmierć i życie. Są dwa jakieś mocarstwa, które się ścierają, ludność tych mocarstw walczy o przetrwanie. Takiej sytuacji nie chciałbym, żeby kiedykolwiek kogokolwiek spotkała.
Ale dlatego lepiej być przygotowany, mieć jakąś wiedzę, która pozwoli łatwo dosyć zareagować na taką sytuację. Łatwo dla nas, a jednocześnie na tyle sprytnie, żeby ten przeciwnik nie poczuł się urażony, żeby go do końca nie uszkodzić, a jednak żeby stwierdził, że rzeczywiście być może nie miał racji atakując. Także to są sztuki walki. W sztukach walki nie ma zawodów. W sztukach walki jest raczej rywalizacja ze samym sobą, z własnymi słabościami. Jest współpraca z partnerem treningowym, czyli jak trenujemy z kimś, to nie trenujemy na nim, tylko właśnie jemu jakby ułatwiamy przyswojenie pewnych technik i zmieniamy się w tych technikach, czyli raz ja atakuję, raz on. Jak ja zaatakuję dobrze, on wyrobi dobrą technikę obrony. To też jest bardzo ważne. Ale zacznę od siebie. Ja trenuję Wing Chun od 10 lat, mam styczność z Wing Chun, natomiast intensywnie trenowałem przez lat 7. Potem przyszła pandemia, przyszła kontuzja, której nie nabrałem wcale na Wing Chun, tylko w zupełnie innej sytuacji. Przyszła taka choroba, można powiedzieć, też nie koronawirus, żeby było śmiesznie. Musiałem przerwać, choć miałem swoje szkoły, miałem swoich uczniów, bardzo mi przykro, bardzo ich przepraszam, ale nie było innego wyjścia, tak się potoczyła moja kariera. Zresztą jak zaczynałem ćwiczyć w wieku lat 40, co już też dość późno, jak w ogóle na jakąkolwiek aktywność tego typu, to nie jest rower ani badminton, jednak jest trochę wysiłku. Miałem takie założenie, że 2-3 lata nauczę się i finito, wyszło trochę dłużej, ale to przez to, że miłość powstała do tej sztuki walki. Chociaż niektórzy mówią, że to jest jakieś bullshido, czy nie będę mówił określeń, nieskuteczne w ogóle, po co się tym bawić? No, po to się tym bawić, że to jest bardzo fajna forma rekreacji też. Fajna wiedza, którą można ćwiczyć w domu, można ćwiczyć gdziekolwiek, doskonalić swoje techniki bez konieczności bicia kogokolwiek, bo to, że są właśnie formy w Wing Chun i ustawiamy sobie kąty wszystkie, pilnujemy ich, kodujemy wszystkie ruchy ciała w głowie, wyrabiamy bardzo dużo umiejętności takich, które przydają się w codziennym życiu. To jest chociażby koordynacja, równowaga, skuteczność, celność. Siła to przychodzi na końcu, ale dużo, dużo takich małych elementów. Tych elementów jest 7 dokładnie, teraz nie będę ich dokładnie wymieniał, może dam w opisie do filmiku.
Ja byłem zafascynowany natomiast od dziecka Aikido, bo za moich czasów byli tacy kozacy telewizyjni, którzy pokazywali różne magiczne fikołki. Oczywiście Bruce Lee, który był mistrzem samym w sobie, bo wymyślił też swój styl walki. No ale ja byłem akurat fanem większym Stevena Seagala, bo mi imponowało to, że on ubrany po cywilnemu, no grał policjanta, ten pierwszy film Nico, ubrany po cywilnemu, łapał kogoś za palec, kręcił nim i ten ktoś leciał gdzieś tam w przysłowiowe kartonowe pudła, zniechęcony. Nie musiał go zabijać, bo miał broń, ale nie lubił jej używać, to jest super też sprawa. Właśnie, żeby nie odstrzelić nikogoś od razu na dzień dobry, bo ten ktoś też ma jakąś wartość, więc dla mnie osobiście, jak ktoś coś do mnie ma, to najpierw <laughs> rozmawiam, potem ewentualnie go przekonuję prostymi technikami perswazji ręcznej, że dalsza rozmowa nie ma sensu, że może musimy przemyśleć ja i on swoje wymyślone jakieś problemy. Natomiast Steven Seagal był tym moim idolem pierwszym, więc Aikido to było coś, co chciałem ćwiczyć. Japońskie Aikido, zaraz powiem, czym to się w ogóle je, czym się to różni, Chiny, Japonia, o co chodzi. No, dowiedziałem się szybko też, że Aikido to, żeby ćwiczyć, dojść do czegoś, to naprawdę trzeba zacząć bardzo wcześnie, 6-7 lat, mając, tak jak Steven zresztą zaczynał. Porzuciłem więc ten pomysł. U mnie w szkole, jak miałem kilkanaście lat, otworzyło się karate. Zacząłem tam chodzić, no też japońska sztuka walki, właściwie sport walki, bo są tam zawody. No ale trochę się zraziłem, trudne ćwiczenia na rozciąganie, jakieś wzmacniające ćwiczenia, już uderzenia, przyjmowanie tych uderzeń i tam mówienie, że okej, to boli, ale wzmocni. No w Wing Chun też to jest trochę, ale ja wtedy byłem młody i nie rozumiałem tego. Ale przede wszystkim to, że się ćwiczyło boso. No, mi strasznie marzną stopy zawsze i jakoś tego nie mogłem przeżyć. Także pierwsze rozróżnienie, po tym głównym rozróżnieniu, że są sporty i sztuki walki, to są sporty i sztuki walki chińskie i japońskie. W japońskiej tradycji, jako że taki był tam klimat, sorry, chodziło się boso. Albo się chodziło w japonkach i tak dalej, chodziło się generalnie po matach i tam jest tradycja walczenia na matach, teraz to przeszło w taką tradycję walczenia na miękkich matach, na które się upada bezpiecznie. To jest sport, więc nikt nie chce się od razu uszkodzić na pierwszym etapie, przy pierwszym upadku, więc tam się ćwiczy na matach, więc jak się ćwiczy na matach, no to się ćwiczy też boso, no bo te maty się brudzą i tak dalej, i tak dalej, więc cała jest historia, ćwiczy się boso. Nawet Aikido się ćwiczy boso. Natomiast w Chinach inny klimat, inna kultura. Klimat to jest ogromny kraj, więc tych <laughs> klimatów jest tam wiele. Tam się ćwiczy w bucikach takich bawełnianych przeważnie, bardzo wygodnych. Takich, no Bruce Lee też się w tych takich bucikach pokazywał.
To one fajne, śliskie, <laughs> na podłodze śliskie, bardzo śliskie, więc jeszcze więcej trzeba trenować równowagi. No, muszę powiedzieć, że o kung fu nie wiedziałem wiele przez całe moje życie i dopiero właśnie już jak byłem bardzo dojrzałym facetem, który szukał jakiegoś sportu, który może uprawiać cały rok, zobaczyłem, że kolega trenuje, myślę sobie, no spróbuję. Kolega starszy ode mnie, a jakoś tam sobie dawał radę. Myślę, no spróbuję, pójdę na pierwszy trening. Może dzięki temu, że na pierwszym treningu słyszałem dwa słowa biomechanika i logika, od razu przyjąłem temat, że to jest mój temat, bo jestem bardzo logiczny, lubię jak coś ma wytłumaczenie, nie lubię czarów marów tak zwanych. Więc jak ktoś mówi mi bullshido o Wing Chun, to ja mówię, no okej, ale to jest konkretna wiedza. To nie jest tak, że robisz ten ruch, bo taka jest tradycja, tylko robisz ten ruch, bo takie jest ciało, takie są kierunki sił. To jest właśnie ta fizyka, biomechanika. Także poszedłem na ten trening, od razu chwyciło to, że są właśnie formy, że można sobie to ćwiczyć w domu, powtarzać, cały czas to analizować. Super. No ale przejdźmy przez inne sztuki walki w ogóle. Najpierw może od japońskiej zacznijmy. Aikido. Aikido jest dosyć nową sztuką walki, tak samo jak i karate, które powstało na Okinawie, nie w Japonii. To jest tradycyjnie trochę inna bajka kiedyś. Teraz jest oczywiście wśród wysp japońskich, ale to nie jest Japonia kulturowo. No dobra, już jest, okej. Ale karate, są różne legendy. Może, że przyszło z Chin, że to jest pusta pięść, że to jest chińska pięść, trudno powiedzieć. Karate kiedyś też było sztuką walki, zostało sportem. Tak samo jak sportem zostało judo, bo chiński cesarz bojący się, przepraszam, japoński cesarz, obawiający się, żeby ludzkość, jego podwładni nie bardzo mieli takie umiejętności, które mogą zagrozić jemu czy jego reżimowi, zakazał pewnych technik, jakby obciął wszystkie te zabójcze elementy sztuk walki, zrobił z tego sporty walki. Też fajnie. Jak ktoś lubi rywalizację, sprawdzić się na ringu z kolegami, posparingować, to super. No ja jestem na to za stary akurat. Mógłbym się połamać przy mocniejszym uderzeniu, trudno powiedzieć. Ale skąd się w ogóle wzięły się sztuki walki w Japonii? Otóż w Japonii, no tam zawsze było duży nacisk na rywalizację między klanami, między no, samurajowie, wszyscy wiemy, grupy pewne, które musiały walczyć ze sobą. I tam są trzy systemy walki, które mają końcówkę jitsu.
Wszystkie się wzięły prawdopodobnie z takiego pierwotnego, pierwszego stylu, z ninjitsu, czyli z sztuki walki takich zabójców, takich asasynów się mówi, no, tych ubranych na czarno. No. Generalnie z ninjitsu wyszczepiło się kenjutsu, czyli sztuka walki mieczem. To jest właściwie szabla, bo jest zagięty i jednostronnie sieczny. Ale mówi się miecz, ok, katana, wiadomo o co chodzi. Jest też jiu-jitsu, czyli sztuka walki w parterze, takiej już bardzo bliskim dystansie w zwarciu. I Aikido połączyło ninjitsu, jiu-jitsu i kenjutsu. Wzięło to z każdej tej sztuki jakieś elementy, które trochę przerobiło, dodało walkę kijem, która jest w kenjutsu traktowana treningowo, no, żeby się nie pociąć od razu z kolegą, no to się walczy kijami, potem te kije bo i tak dalej, i tak dalej. To wszystko są dalsze kulturowe rozwinięcia pewnych broni, które były używane przez ninja, które były zabójcze, ale stwierdzono, że właśnie zostaną wdrożone w takie codzienne życie Japończyka i być może będzie fajny z tego wysiłek fizyczny i rywalizacja już na poziomie sportowym. Tak to zostało. W zasadzie tylko Aikido zostało jako sztuka walki, taka bez, bo tam nie ma zawodów też, no, czyli generalnie sztuka dla sztuki, <laughs> można powiedzieć, ale rzeczywiście jest trudna i bardzo malownicza. Natomiast wszystkie inne <clears throat> judo, jiu-jitsu, karate to są sporty w tej chwili. Tak jak mówię, też bardzo fajne. Chiny dla odmiany. W Chinach to jest trochę bardziej skomplikowane. Tam tradycje sztuk walki mają kilka tysięcy lat przed naszą erą, też wojskowe źródło oczywiście, ale to się wszystko mieszało, bo tam ciągle wchodziły jakieś nowe zdobycze kulturowe, tak jak na przykład buddyzm. Z jednej strony był właśnie ten buddyzm, ale z drugiej strony tradycyjny taoizm. Zupełnie dwie kompletnie różne filozofie, jak ktoś chce zgłębić, to też polecam. Temat super. W każdym razie było tak, że tam były klasztory i buddyjskie, i taoistyczne. Jednym z tych najbardziej znanych jest oczywiście klasztor Shaolin, który borykał się z różnymi prądami historii, z różnymi kłopotami. Największym była ta XVII-wieczna inwazja dynastii mandżurskiej, która przejęła w Chinach władzę. Sztuk walki zakazała oczywiście ze względu na bezpieczeństwo. Klasztor Shaolin spaliła. Jest legenda, że z tego klasztoru wtedy uciekło 5 osób, 5 mistrzów, mistrzyń w sumie, bo tam była jedna kobieta, mistrzyni boksu chińskiego, bo tam też było tak, że były bardzo różne style. Style zwierzęce, znacie wszyscy, żurawie, tygrysy, węże, Takie no, to jest związane z chińską tradycją, generalnie brania w metaforę różnych rzeczy, chińskie żywioły, starcia, zależności między tymi żywiołami, Tao teraz <laughs> pokazuję, Dragon Ball oczywiście też. Dragon Ball jest japoński, <laughs> okej, ale japońska kultura właśnie przy okazji bardzo dużo czerpie z kultury chińskiej, także niektórym już się miesza i lubią japońskie rzeczy, chociaż te japońskie rzeczy tak naprawdę są chińskie. Tak jak na przykład I Ching, cała ta wyrocznia. Mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo. Ja jestem kulturoznawcą, więc na tym zjadłem zęby. Polecam zgłębianie, czy coś naprawdę jest japońskie, czy coś jest chińskie. To jest fascynująca podróż w nieznane. W każdym razie, jeśli chodzi o Shaolin, stamtąd uciekło 5 mistrzów, z których każdy miał swoją specjalizację, taka jest legenda. Oni stworzyli na prośbę cesarza, który wtedy został właśnie obalony, taki system prosty i dosyć logiczny, żeby łatwo go było się nauczyć, a był skuteczny, zabójczo skuteczny. Podobno straż przyboczna księżniczki, cesarzowej córki miała tego się nauczyć i tego używać w momentach zagrożenia, no bo ta dynastia mandżurska nadciągała. Wszyscy już przygotowywali się, no wiadomo, w Chinach to kocioł straszny był, jeśli chodzi o te zmiany panujących. W każdym razie ta grupa opracowała taki rzeczywiście styl, który już był na ukończeniu, już miał mieć coraz większe grono swoich trenujących, no ale się nie udało. Historia jest taka, że ta mniszka właśnie Moi, która wywodziła się z Shaolin, czyli klasztoru buddyjskiego, uciekając na południe, trafiła do klasztoru Wudan. Natomiast klasztor Wudan był taoistyczny, czyli kompletnie inna filozofia. Tak jak w Shaolin chodziło o te właśnie żywioły, o tę zwierzęcość w pewnym sensie, o mocne uderzenia, o takie twarde style, to Wudan jest tai chi. To jest, niektórzy myślą, że to jest gimnastyka dla chińskich staruszków, no nic bardziej mylnego, to jest bardzo fajna też sztuka walki i bardzo, bardzo trudna, porównywalna trudnością z Aikido. Więc ja się nie mierzyłem nawet, nie próbowałem się mierzyć z tai chi. Wing Chun jest prostsze. Dlaczego? Bo jest nowocześniejsze. Dlatego właśnie, że ta mniszka Nmoi, biorąc swoje techniki, które miała wypracowane z Shaolin, które miała już też opracowane z tymi kolegami z Shaolin, jako uproszczenie tego wszystkiego, jeszcze weszła do Wudan i tam poznała kolejne techniki, połączyła to wszystko w system, który rzeczywiście jest prosty, skuteczny. Ja mówię proste, to jest taka wiedza, która no, zajmuje trochę czasu, bo są trzy formy podstawowe ręczne. Siu Nim Tao, Biu Ji to jest ta najwyższa forma mistrzowska. Jaka jest ta trzecia? No zapomniałem teraz.
<laughs> Mówił mi, że to wszystko mi wyleci z głowy. No ale jeszcze jest forma manekina drewnianego oczywiście. No jest też długi kij, są miecze motylkowe, ale to do broni się dochodzi później. Szukając mostów po polsku, to jest ta druga forma. Cham Kyu, oczywiście. Sunim Tao, Cham Kyu, Biuji. Trzy formy ręczne od niskiego poziomu, poziomu ognia, przez poziom wody, poziom ziemi. To żywioły się oczywiście potem przenikają. No manekin to wiadomo poziom drewna, kij też drewna, no i metal to jest Barczandao. To jest wszystko ufilozofowione, umitowione bardzo, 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 jak to Chińczycy potrafią robić. Także jest też co czytać, jest też co tam sobie zgłębiać teoretycznie. Są przysłowia Wing Chun, w których są też ukryte techniki, triki. Naprawdę, to jest... Żeby to ogarnąć, to nie jest 5 lat, to nie jest 10 lat, to jest całe życie. No ja mam dużo innych zainteresowań, więc generalnie nie przejmuję się, że to trochę mnie ominęło. Umiem na tyle, żeby to sobie skutecznie dalej jakby rozwijać, a też w razie czego użyć, jak nie będzie innego wyjścia. No w każdym razie z połączenia styli twardych, Shaolin, i styli miękkich, dźwigni, pociągnięć, Tai Chi, powstało Wing Chun. Wing Chun potem się rozwijało w podziemiu, rzecz jasna, bo ta mandżurska dynastia panująca zabraniała też sztuk walki, więc tutaj w grę też weszły oczywiście triady, chińska mafia była to taka jakby główna broń triady, no bo to wszystko było też na południu w prowincji Guangdong, potem w Hongkongu. Dzięki właśnie temu, że Hongkong był brytyjski, to przetrwało tak naprawdę, bo jak Mao wszedł ze swoją rewolucją kulturalną, wszystko prawie pozamiatał, zostawił tylko style tak zwane wushu. To mówi się w zasadzie o wszystkich sztukach walki chińskich wushu, ale dla rozróżnienia kung fu to zostało to odcięte od tego głównego wushu, bo teraz wushu to jest taki narodowy chiński sport, który partia komunistyczna popiera, chociaż już teraz trochę partia komunistyczna też zelżała swoje nastawienie do innych chińskich tradycyjnych stylów. Natomiast wushu, no to wiadomo, to są takie no, raczej umiejętności cyrkowo-baletowe, z bronią i tak dalej, tańce, figury. Wushu zostawmy. Też bardzo fajne, natomiast no, Nie jest to coś, co się szybko nauczy, żeby się obronić na ulicy. No, to też jest hobby na całe życie, ale chyba nie o to też chodzi. Więc zostańmy przy Wing Chun Kung Fu. Wing Chun Kung Fu dzięki temu, że właśnie mistrz Ip Man, legendarny, uciekł do Hongkongu i potem zaczął, zarabiając na życie tak naprawdę, uczyć białasów tak zwanych, no nie tylko, Chińczyków też. Ale on rozwijać zaczął taki system szkolenia właśnie większych grup ludzi. Zrobił z tego taki też jeszcze bardziej zacieśnił tę wiedzę, taki konglomerat, kroki pewne, taki program opracował, dzięki któremu rzeczywiście miał wielu uczniów, w tym Bruce'a Lee. No ale też jego uczeń, ostatni uczeń Leng Ting, zrobił z tego jeszcze większy system, czyli uszeregował to wszystko, jako że był też doktorem filozofii, jest żyjący przecież, jest doktorem filozofii. Zjeździł całe Chiny, szukając, jak on to napisał w swojej książce, Roots and Branches, czyli korzeni i gałęzi. Zbadał praktycznie wszystkie będące do tej pory w praktyce style sztuk walki chińskich. Zrobił z tego Wing Chun już ostateczny szlif, który naprawdę można powiedzieć, że jest taką esencją wszystkiego, że nie ma w tym stylu w tej chwili niepotrzebnych ruchów, które by wynikały z kultury, z jakiejś filozofii, z metafory. Wszystko jest stuprocentowo do zastosowania. No, dlatego chyba ja zostałem w tym Wing Chunie. To jest taka moja historia, przydługa trochę. W razie pytań zapraszam. Wiem dużo, bo ja trenowałem 7 lat intensywnie, ale nie to, że 2 razy w tygodniu półtorej godziny, tylko dużo więcej. Także pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym filmiku.